Czynni i emerytowani nauczyciele wzięli udział w gminnych obchodach swojego święta, które odbyły się w piątek w Młodzieżowym Domu Kultury. Dzień Nauczyciela był jak zawsze okazją do uhonorowania wyróżniających się pedagogów. Z rąk burmistrza Aleksandrowa Łódzkiego nagrody odebrali Bogumiła Ziąbka, Bożena Komorowska, Iwona Kalina, Jolanta Ogińska oraz Beata Twarkowska-Ostafińska.
Co czuje nauczyciel w momencie otrzymania nagrody burmistrza? No na pewno ogromną satysfakcję i radość, że trud podejmowany na polu oświaty został doceniony.
Myślę, że to wyróżnienie przyczyni się do tego, że moja praca będzie w dalszym ciągu wyglądała tak jak do tej pory.
Na scenie Młodzieżowego Domu Kultury wręczono też tego dnia stypendia dla najlepszych uczniów. Otrzymali je Katarzyna Bramczyk, Adrianna Frykowska, Weronika Lewandowska, Jacek Rosiak, Maciej Kowalski i Witold Lipka. Wszyscy stypendyści są uczniami Miejskiego Zespołu Szkół. Czterem uczniom wręczono stypendia kulturalne. Otrzymali je Małgorzata Frontczak, Klaudia Szewczyk, Joanna Kotowska i Damian Sołtykiewicz. Stypendium sportowe w grach zespołowych przypadło koszykarkom UKS z Miejskiego Zespołu Szkół. Gminny Dzień Nauczyciela uświetnili swoją obecnością poseł Agnieszka Hanajczyk, burmistrz Jacek Lipiński oraz starosta zgierski Krzysztof Kozanecki. Wszyscy goście życzyli nauczycielom samych sukcesów i zadowolenia z pracy.
Mamy poza, jak zwykle, wieloma osiągnięciami na niwie sportowej, jeżeli chodzi o naszych uczniów, około 40 stypendiów sportowych, ale to, co się kiedyś nie zdarzało, to, co było rzeczywiście bardzo trudne, dziś mamy 10 stypendystów w zakresie nauki i kultury, w tym 6 naukowych, bardzo ważnych, bo to zarówno w zakresie informatyki, języków obcych, jak również matematyki. A ponieważ kryteria są bardzo wyśrubowane, to wymaga podkreślenia, bo to są naprawdę często sukcesy w sferze już ogólnokrajowej. To wymaga podkreślenia, to wielka praca naszych nauczycieli i za to Państwu bardzo serdecznie dziękuję.
Pamiętajcie Państwo, że kształcąc od przedszkola tych maluchów poprzez kolejne klasy, <laughs> być może rosną tam kolejni politycy. Z okazji dzisiejszego święta życzę Państwu dużo radości, dużo satysfakcji, dużo uśmiechu i tak naprawdę spełnienia oczekiwań również ze strony parlamentarzystów.
Gratuluję Państwu kolejnego Dnia Edukacji. Życzę Państwu zdrowia, pomyślności i wszystkiego najlepszego w życiu osobistym i zawodowym, kolejnych stopni awansu zawodowego i samych, samych sukcesów.
Koniec uroczystości upłynął już tradycyjnie pod znakiem piosenki. Tym razem na scenie przed pedagogiczną widownią zaprezentowały się stypendystki burmistrza.
Make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. Must I imagine you there?